Domskiego nadzieja rośnie w nas. Policzmy nasze szeregi, rachunki wyrównać czas. Pochodnie, Holbego święty gniew, idziemy po Was zbrodniarze, wytoczyć z żył Waszych krew. Zanędzę ból po zapłaci życie nasz wróg. Proszę Państwa, degustacja znakomitych serów francuskich w telewizji narodowej. Stwierdzą. Adam Stanisław jako koneser serów reprezentujący. Czy ja mogę powiedzieć Adamie gdzie Ty pracujesz? Nie. Ale powiem tylko, że nie jest dlaczego? to prawdziwie polska firma. Wiesz to... Bo jestem za osobą i... Jest. By się wszyscy rzucili. rzucili by Proszę się... Państwa jest to firma czysto polska, tak. która sprzedaje piękną, polską, piękną, zdrową, naturalną, zdrową polską żywność. To jest, to jest, proszę Państwa, ser z Francji, ale w polskim sklepie, bo są jeszcze polskie sklepy, w których pracują tacy Wokulscy, tacy, tacy nasi koledzy. I w tym sklepie, proszę Państwa, taki ser, naprawdę bardzo dobry, można nabyć. Dla mnie to jest perła, to jest ser, który się nazywa po francusku. czy się nazywa po francusku. Brebis. Brebis. Żebyście Państwo wiedzieli, że nas nie oszukujemy, to rachunek. Rachunek ma znaczy rachunek. A kto nam go przywiózł? Te proszę Francji? Państwa, uwaga. No. Rachunek z Francji. Widzicie z Francji. tu? Proszę, proszę. 51 euro wydał. Nasz oczywiście fundusz Telewizji Narodowej to zwrócił. Zwróci. No i kolega tutaj. Proszę bardzo. Zrobił zakupy. Proszę bardzo. Żebyśmy my... Mogli wam nagrać ten materiał i opowiedzieć, co to jest. Manif Sandrin, Fromageria proszę Państwa, 51,19 euro, 250 zł. Mniej więcej. No i ale jest jeszcze jeden ser, tutaj Państwu go pokażę. No. Proszę Państwa, znakomity ser. W Polsce występują takie sery w sklepie polskim, w którym mm. pracuje magister. Podwójny. Magister, magister. Tak? No, Taki nie, ser nazywa się ser no, Turek. Czy, znam, nie, nie. Turek to jest firma, która produkuje Camembert i Brie. I ja w sumie nie wiem, czy to jest Camembert, czy Brie, bo dla mnie Camembert jest okrągły, Brie jest trójkątny. To to, a wygląda na to, że to jest. Już, Myślę, że to jest camembert. ponieważ słuchaj, proszę Państwa. Mięciutki. Proszę Państwa, proszę skończyć. mięciutki. Skoszki. Skoszki. Proszę Państwa, no. Te inne sery też są dobre. Na przykład tutaj macie Państwo sery w formie aperitifów. Takie poreczki serowe. O. o no, może to też pokażę, bo mhm. żebyście Jófka. pamiętali, że to jest... To są nasi przyjaciele z Francji, proszę Państwa. Nasi przyjaciele z Pański Fromage Aperitif, Wasze Le Cri. Proszę. Mm -hmm. tak? I to tak wygląda jak na parstek. Patrzcie, to nawet przypomina na parstek. Tak, to jest, to jest na... I ma takie fajne. No, oto wykałaczkę. Nie, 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 to się nie wejdzie w to wykałaczka. Wejdzie. Ale to jest twarde. My, myślisz, że nie wejdzie? Myślisz, że wejdzie. No, no, no ale Pomidorek. Możemy zrobić doświadczenie, jak mamy wykałaczkę. Mm -hmm. Aperityw to jest też takiego... rozgrzewka. Aperityw to rozgrzewka. A ten ser, napisane tutaj jest, szyjne. Jak hmm? to jest, okay. hmm? To są sery. A tak wyglądają. O, no. No, też takie wynalazki, wynalazki. A ten jest pleśniowy, pieprzowy. No, tak wygląda. No. A wszystko to, proszę państwa, z oliwkami. Też stamtąd. Doktor są kołska także z tak. naszej gospodyni. Z tak akwenu południowego. Hmm. Ten ser w Polsce produkuje firma Lazur. Hmm. I nie tylko lazur, bo... To jest tylko taki typ. On się za... nawet nazywa lazur. Z tym, że jest lazur niebieski i lazur zi żółty. Żółty jest, jeszcze srebrny jest. Więcej jest. Z pięciu rodzajów. No, a jest, ja no. Proszę Państwa, a teraz otwieramy konkurs. A jeszcze ten. W jakim polskim sklepie pracuje? A ten... Magister, magister Adam Stanisław Przedkowicz? kto pierwszy się zgłosi do telewizji narodowej? Nie, się Leroy Ale to już to nie jest Leroy Merle, to jest a polski ser. Po Jeżeli ktoś powie nam, gdzie pracuje magister, magister a tam w stanie Sowrzecko. To wygrał? wygra? To jakąś nagrodę. Kupka, Kupka to szkoda. Mało kupków. Aż to mu kawałeczek sera francuskiego. Tak, tak. A, myśmy, a jeszcze tutaj jest taki fajny ser. On przypomina ser lite. To jest, proszę Państwa, ser polski w Polsce, znaczy na Litwie po na pozdrawiamy Władysława Czekana. Tak. Nazywa się dziurgas. O, tak wygląda. E, czyli taki troszeczkę... On jest suchy, suchy, no, ale pachnie intensywny. Hmm. I ten dziurgas cały. To w ogóle jest polska firma, żebyście wiedzieli. A tu, że macie to jest ten ser o ten. O ten. Ten, który się nazywa jak? On się tu nazywa Chain. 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 czy Chain. Chain. Jest coś takiego. On tak wygląda, jak się nad gryzie, on tak no i smakuje. Ale pokaż no cegłówkę pokaż. Cegłówka. O cegłówkę no. to może zabić. ale Wache. Wache. Czyli krowy. Wachę krowy. Proszę Państwa, to jest coś, co przypomina parmezana. W każdym razie jest twardy. A wiecie. No i... Ale jeszcze... No wiesz, że też jest Ala dziurka. Twardy, nie? Twardy. czekaj, czeka, w każdym razie, Myślę, że, kolega czeka, za, musi się włączyć lata, i na komentarzach napisać. 20 lat, on nadal będzie taki tam. Tak, poczekaj, poczekaj. O, dało się. O, ma konsystencję z bryły miodu, patrzcie. Patrzcie, o, piękny żołądy Pewnie mało go trzeba, żeby go poczuć. Wiesz. Intensywnie Właśnie, a odkryliśmy jedną bardzo ciekawą rzecz, że sery francuskie pysznie smakują z pączka. słodkim ciastem polskim, czyli z pączkiem. Proszę Państwa, bierzemy pączka, kawałeczek i troszeczkę serka. Wybornie smakuje. Tak, smakuje wybornie. oliwkę serową można wziąć. No, proszę no, Państwa. To jest ser z wyższej półki. Smak, to dostrzegasz. Mm? Słonawy, taki kwaskowaty. Łamią się, patrzcie, łamią się. Dobre, dobre. Dobre ser. Nie, nie byle jaki. Nie byle jaki. Nie byłem ludzie ser. Czekajcie na rachunek jest. Mm -hmm. Najdroższy z tych serów. 33 euro. Mm -hmm. To jest Roquefort Papillon. A to nam nie dał Roqueforta papillona. Gdzie nie dał? No, no tego papillona to nie, nie sobie kupił. Mało się, że telewizji narodowej. Oddaj Papilona. Papilona, no Tutaj pani doktor się wtrąciła i powiedziała... Potwierdzam. Poczuła zapach. Bo nasza pani doktor za młodu była wychowywana w szkole zachodnioeuropejskiej, francuskiej, angielskiej. I ona takie seria do śniadanie. Czy mam wyrobione podniebienie w tym względzie moim w ogóle marzeniem jest to, żeby Polacy w Polsce mieli prawo wejść do sklepu i kupić polskie produkty no to się już dzieje w całym sklepie. Oj! To nie jest mój sklep. No, ale jest Polski. Słuchaj, jakby to był mój sklep. To byłyby tylko polskie produkty. Tylko i wyłącznie. No, Naj, najlepsze. Błagam, najlepsze. Polskie i w dobrych cenach. Najlepsze? A ja się dowiedziałem kiedyś, że mafia włoska kiedyś kupowała żywność w Polsce, mhm. w Polsce właśnie, mhm. i woziła, woziła do Włoch i naklejała włoskie naklejki. Mhm. I, Wszyscy, I... Znaczy, tam, no, miała, odniosła sukces, odniosła sukces I... biznesowy. I... czyli nie narkotyki, tylko ser polski. I pewnego dnia, <laughs> pewnego dnia powstał problem, ponieważ żywność ta wygrała lokalny jakiś konkurs. Konkurs, konkurs żywności? No, to słyszałem, Stara historia. No i Włosi tam, prawda, tam, się te sprawdzić, nie to jest no, Wydało werdykt to jednoznaczny, że najlepszy jest właśnie produkt tej i tej firmy, badł adres. I to był jeszcze PRL? Parę... Nie, to już było teraz po okrągłym stole. A teraz? teraz po brzydliwych tak. czasach genekowczyzny, Michniwszczyzny, Co Michnikowszczyzny. Ty, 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 już po, po, po krasowcach. Około 30 lat. A, po, I proszę po, Państwa, na no, ale, ale, ale poszkodowani się poczuli ci, którzy nie, nie osiągnęli pierwszego miejsca, tak. tylko drugie, Aha. trzecie zaczęli dociekać. zaczęli dociekać i wykryli, że te serii ta żywność, tam nic. były sery wędliny polskie no, z włoskimi no. naklejkami, sery, sery białe, sery żółte, no takie rzeczy No i, I doszli, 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 że to polska to, żywność. Jaka, jaka to była firma? Y, tajemnica, tak jak ty mi jaka to była twoja to firma, to się... także no bo się boję z mafią włoską zarżeć człowieku. To, to... A ja myślę, że to jakaś bajka. Posłowie France. Posł istnieje. Tak. Nie istnieje maja, mafia włoska, nie istnieje izraelska broń atomowa i nie istnieją w Polsce służby prześladujące telewizję narodową. Tak, tak, no to wszystko wiem. I teraz, proszę Państwa, najciekawszy był werdykt Jury. Otóż Jury pod y, y, jakimś takim rygorem, że nigdy już nie... nie, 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 nie. Nakazała milczenie w tej sprawie. Milczenie owiec. Milczenie w tej sprawie. Włosi milczą i cały czas uparcie twierdzą, że najlepsza żywność w Europie to, Czy to jest żywność włoska. Proszę Państwa, Włosi uparcie twierdzą, że najlepsza żywność w Europie to jest żywność włoska. A ktoś z Włosi dodaje. Z Polski. Z Polski. Z Polski. Z Polski. Ale, tak naprawdę, ja mogę powiedzieć, że Moim zdaniem najlepsze sery produkuje się w Polsce w Rykach. Ryki. Sery ryckie. Tak, ryckie. Tak, to prawda. One mają specyficzną konsystencję takiego kremu. Są kremowe. Od nie. razu poznasz po smaku, że to jest rycki. To nie wiem czy to jest rycki, bo bardzo możliwe, że, że pojechał w Sylwester. Patrzcie. Aha. Patrzcie, patrzcie, patrzcie proszę Państwa, patrzcie. Patrzcie, o. No, tak, tak, tak. To jest ser pleśniowy. Z Francji. Niby z Francji. Ja tam nie wiem, gdzie robił zakupy nasz kolega Sylwester. Może w Krefuze, To też francuskie. W każdym razie. No. Mm -hmm. Patrzcie. Dobre, o. dobre. Ale no, w sumie trzeba patrzeć co konkurencję. Także Ma. telewizja narodowa towarzyszy narodowi polskiemu w różnych ważnych chwilach. Czyli we Francji też nas widać. Ponieważ no, trzeba sobie zdać sprawę. Europę może u u uchronić przed zalewem waspowskim tylko sojusz narodów europejskich. Tak jest. Także my, Polacy, porządni, umulowani ze stronisła imienia Romana i z innych organizacji, typu Związek Słowiański i prawdziwi kamraci, którzy nie zdradzili oraz te części te, te, czytelników Myśli Polskiej, które są wierne Dłowskiemu i Niewiadomskiemu i ta część Konfederacji, która jest wierna Dłowskiemu i Niewiadomskiemu, i Kolbemu i Piaseckiemu i Zamojskiemu to nie my... Nie ma, nie ma takiej części Konfederacji. A, zabiorę się do Sołtaczewa i Ci przedstawię. No właśnie. I my, proszę Państwa, jak nawiążemy kontakt z porządnymi ludźmi z Niemiec, z Francji, z Włoch i Hiszpanii, to Europa jest do uratowania. I mówię Państwu, jeżeli w Francji robią tak dobre sery, jak w Polsce, to znaczy, że tą Europę trzeba ratować. Naprawdę. Ze względów kulinarnych Takie. i kulturalnych, I, kultur... i cywilizacyjnych. Myślę, że tam na zachodzie nie ma żadnej już cywilizacji, Cywilizacja jest zabijana w Europie na naszych oczach. Zabijana, niszczona. Ale jeszcze? Jest to antycywilizacja. Dobre, Ale jeszcze sobie. w lokalnych wioseczkach tak. lokalni, lokalni, lokalni rolnicy, przetwórcy, wytwórcy robią, żywności? producenci żywności lokalni, często to są rodzinne firmy Aha. od wieków, od lat. Robią właśnie sery. I to jest tradycja. No trzeba im poraźko mocną polską dłoń, bo inaczej no szkoda takiej pięknej Europy. To taki piękny duży półwysep wystający z Azji, a Europa. My tak naprawdę jesteśmy Euroazją, Euroazją. Ale bardziej no. Euro. Nie, my złoty. A w sensie że, że waluta tak. Hmm. Europa da się lubić, był taki program, no i tak się lubi. Tak się, się lubi, takie się sery, być. proszę Państwa. Ale nie, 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 nie jakaś masońska Europa. Dziękuję serdecznie koledze Sylwestrowi Szymańskiemu za to, że przywiózł nam paczkę serów. Nie pokażę tego Państwu, ponieważ no, my chcemy wychować naszych telewizów w trzeźwości, ale opiszę. Adamia, może ty opiszesz, co w tym pudełku. A ja nie wiem, co jest z pudełków, Tu są, ale proszę Państwa, dziesięć butelek win francuskich z Alzacji. To dobre, dobre wina. Mhm. Ja za winami nie przepadam, więc ciężko mi się wypowiadać na tym Nie, czekaj, to było z masyłu centralnego, nie z Alzacji. Pudełko jest z Alzacji. Jest to na pewno z Francji. No w każdym razie o winach tylko może zapomkniemy, nie będziemy rozwijali tego tematu, że my nie. Nie będziemy ich degustowali. Bo wiemy, że oglądają nas to dzieci i młodzież. Tak a dzieci i młodzież powinny tylko żyznę fizyczną rozwijać, żadnych alkoholi. No, jestem za. Słuchajcie, kiedyś myślę, że, no kiedyś, jak najprędzej, musimy stworzyć jakieś takie narodowe spółdzielnie, by polska żywność trafiała do Polaków. Nie modyfikowana genetycznie, Nieuprawiana przy pomocy dziwnych e, prawda, chemikali, z. Nie może wymienić nazwy. Firm jak. Bustowski to... wymienił, to ma problemy. Mon... Także proszę Państwa, wiecie, co ja no, nie może bo... mi powiedzieć? Nie może? Nie bo... Lepiej nie. Lepiej. Ale wiecie, ja że nie lubi na przykład. Tej. Mogę kogoś Ale lubić? nie wymieni nazwy. Nie. Nie, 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 nie mogę powiedzieć, nie wiem. O, o tej nazwie nie mogę powiedzieć? Lubię. Że orężady Helenę lubisz, no, ale nie możesz powiedzieć, że nie tych brzydkich rzeczy do obsypywania roślin nie lubisz, bo to cię dupną. Dupną mnie. Mnie już dupnęli, słuchajcie, bo zaśpiewałem piosenkę nie to, co trzeba, bo w Polsce można być skazanym za śpiewanie piosenek, za wyrwanie korzenia. Jakiego to, że... Proszę Państwa, czasy są straszne. Zbliża się 11 grudnia, kiedy premier Morawiecki będzie musiał oddać władzę, jak tutaj wszyscy ćwierkają, Tuskowi. Obawiam się, że do tego czasu waspy coś wymyślą. Bo z Tuskiem to nie do końca dogadana sprawa jest. Tusk się może odwinąć. Więc Waspy na wszelki wypadek coś tutaj kombinują. Albo nas ciągną na w wojnę albo jakoś pandemię podsypią. Coś się będzie działo. A ja myślę, że jest dogadany. Jak w Korcu No i są dogadani. Zauważ, Eugeniuszu, że ani Platforma nie rozliczyła PiSu, ani PiS nie rozliczył Platformy. I nadal w tym chocholim tam są Ogólnie się nie lubią, ale, ale, ale. ale. I jeszcze jest jedno rzecz. Tą koszulkę to robi podobno twój brat Piotr Czesetkowicz, filar polskości amerykańskiej. Tak jest. Jako drużyna Sławi, czyli słowiańska inwazja, organizuje zloty miłośników Słowian i wikingów z tak. lat pół, pół, wczesnego średniowiecza no? no to jest ciekawe takie obrazowe, pokazowe pozdrawiamy serdecznie Piotra Petę Piwnica teraz Piotrek jest mój brat na Florydzie więc u niego świeci słońce i palmy szumią mu nad głowami a my tu w Warszawie mamy Brr, zimę zimno. i to na minusie ja w Białymstoku też zima, cała Polska jest w śniegu. Skuta lodem Polska, skuta lodem Ukraina, nie da się okopów wykopać, także straszne rzeczy idą. Będzie jadka. Oby nie, Co ma być, to będzie. My się, że tak powiem, na zapas nie przejmujmy, tylko róbmy swoje. Myślę, że następny rok... Już podsumowujemy rok obecny, a następny rok będzie owocował w nowe narodowe inicjatywy, o których Was poinformujemy w. To ja już że o 16 grudnia. Od jeszcze 12. w jesteśmy pod Zachętą, gdzie będzie nasza akcja Nieradowski na Zachętę, gdzie no niestety trzeba będzie przyjść i powiedzieć prawdę. Nieradowski miał rację. na Lutowicza z Narutowiczącami to nie była dobra opcja na Polski. To była zła ludowójcza, Zbrodnicza. opcja, która pokazała swoją antypolską twarz we wrześniu 1939 roku. Oni do nas doprowadzili do rzezi pod, naj, tak. pod, naj, pod topory najkrwawszych katów. XX wieku. Potem Dziś... było Powstanie Warszawskie. Dąsk, taką, które, kolegów Które było dokonane przez masonów na narodzie polskim. Bo rząd londyński wydając tą decyzję i w ogóle planując ją, no nie wiem czy to problem polega na tym, że wiesz że naprawdę wydał rozkaz? Nieznani sprawcy. No dobrze, nie... słuchamy ludzi, którzy. Słuchaj, dzisiaj nie rozmawiamy, Dzisiaj, dokładnie rozmawiamy się Z kimś, kto znał powstańca nie? i się pyta, dlaczego poszedłeś do powstania. Tak. Bo, wszyscy szli. Bo wszyscy szli Ale kto wydał rozkaz? Kto był szefem? Rząd, nie rząd, z pracy. rząd nie wydał rozkaz. Rząd, rząd wydał rozkaz, ale tak to zrobił, że nie no. I wiesz co? Moja rodzina zastanawia się nad pozwem dla państwa polskiego, które gloryfikuje Powstanie Warszawskie. Gloryfikuje, prawda? Powstanie Warszawskie jest gloryfikowane. A to była zbrodnia na narodzie polskim. I mo mojej babci, rodzona siostra, Paulina Paulina Malkowska, z domu Malkowska, ona przed wojną mieszkała w Warszawie, Przeżyła Powstanie Warszawskie, ale to, co widziała w Powstaniu Warszawskim, po prostu doprowadziło ją do utraty świadomości. Oszalała. Oszalała. Zmarnowała swoje życie. Zmarnowali I... jej życie tak, tak, ci, którzy to powstanie wydali, zorganizowali. Ci, którzy wydali rozkazy i organizowali to. A był to polski ponoć rząd na emigracji, którego. Dzisiejszy rząd w Polsce wychwala. jest y, następcą. No ja nie wiem, kogo mam tutaj pozywać. Czy pana Potockiego, który mówi, że jest z drugiej RP, czy obecny rząd, y, który i tak jest nielegalny moim zdaniem, ale wychwala tą zbrodnię. Powstanie warszawskie było zbrodnią na narodzie polskim. Proszę Państwa. I zaraz to nie wszystko. No. Bo ostatnio, jak wiemy, były zaduszki i takie różne sprawy związane z cmentarzami. Ja niedawno odwiedza, odwiedzałem pomnik, pomniki rodzinne, cmentarz i na grobie tej właśnie Pauliny, jakie nazwisko już? Malkowskiej, jest taka naklejka. Proszę się skontaktować z tym, chcą pieniędzy, bo inaczej zlikwidują Gromu no, Mówisz o polityce ograbienia kolejnych pokoleń tak. przez nieznanych sprawców zarządzających I polskim i ponoć katolickimi Tak. Cmentarze. Słuchajcie, okazuje się, że cmentarze w Polsce to nie są żadne cmentarze, tylko hotele do wynajęcia i jak. Doba hotelowa się kończy, to wypierdziela się y, zwłoki, y, wykopuje na śmietnik i psy niszczą kości. Po prostu, jeżeli my nie będziemy mieli po naszej śmierci swoich potomków albo ludzi, którzy o nas pamiętają i nie zdążą wykupić naszych grobów, to przyjedzie. Że tak powiem, traktor za, or, za ora i zbuduje na tym miejscu na przykład hipermarket. No bo słuchajcie, muzułmanie, muzułmanie, byłem w Bochonikach, tam na Podlasiu, na wycieczce, i tam muzułmanie na Podlasiu, oni mają coś takiego, że jak raz do grobu ciało zostanie złożone, to nigdy nikt tego ciała nie rusza, nikt na nic nie musi płacić, po prostu tam są groby sprzed 300 lat, 400 lat, nie wiem, może przesadzam, Ale 300 lat też są. Po prostu, słuchajcie, będzie tak, że na polskiej ziemi będą tylko muzułmańskie i żydowskie cmentarze, tak? No, jest A kwestie, polskich jaka. nie będzie. Dobrze, ale, ale zaczęliśmy od No nie, może już skończyć. To jest serowy. Dobra, dobra, Adamie, serowy, serowy. co Ale to, czekaj, no tu tego tematu. Zostawmy to te te w to, Żeby przynajmniej ludzie, którzy stracili życie, zdrowie w Powstaniu Warszawskim, nie musieli płacić za. No, dlaczego swój... oni no, znaczy, ja, tak, ja uważam, że. Każdy z nas każdy powinien powinien mieć prawo do pochów i żeby to nikt nie niszczył. I jeszcze jakieś wątki serowe serowe? No cóż, czasami ktoś się śmieje głupi do sera. Nie? Jest takie powiedzenie. Ale ser jest bardzo pyszny, zdrowy. Panie lekarzu, proszę teraz powiedzieć. Czy ser jest zdrowy? No, ser w niezbyt dużych ilościach jest bardzo zdrowy. O. W za dużych ilościach jest niezdrowy. No, no to wiadomo, co za dużo. To nie zdrowo. No, I to chyba wszystkim tak optymistycznym, mądrym akcentem. Pozdrawiam z Państwa. Na Czołem w Wielkiej Polsce. Polsce. Tak jest, nie zadrż komu dłoń, litości nie będziemy mieć, łez w oczach nie dojrzy nikt: Gotuj się w rogu na śmierć. Znów piaseckiego rozbrzmiewa złoty ruch. Naprzód koledzy dmowskiego, po naszej stronie sam Bóg. Naprzód koledzy dmowskiego, po naszej stronie sam Bóg.